Co się stało?
Potwory! P- potwory z bagien! Mówili, że to niebezpieczna droga, ale nie usłuchałem, no to mam za swoje.
Mniej samokrytyki i więcej konkretów. Powiedz, co się stało i jak ci pomóc. I pamiętaj, że Wiedźmini nie pracują za darmo. Kodeks zabrania.
No, wybierałem się do czarnych na handel. Nagle koń się spłoszył i zjechał z drogi. Na wyboju zleciałem z kozła, a wóz poturlał się dalej. Zaraz usłyszałem jakieś bulgotanie, rżenie i mlaskanie. Coś tam było. Chyba zżarło siwka z kopytami. Towar został pewnie na wozie, ale samemu strach sprawdzić. Myślałem, że może wy... Najbardziej mi na takiej skrzyneczce zależy. Przynieście ją, błagam.
Niech będzie, idę. Jeśli znajdę tę skrzynkę, dam znać.
Także idziemy szukać skrzyneczki. Hmm. Okej, tu są jakieś ślady.
Ślady wozu. Zjechał w bagna.
No to idziemy. Hmm. Co to jest? A, dobra. Dokładnie tak.
Jest i wóz. Wóz jest naszpikowany strzałami. Wóz jest naszpikowany strzałami.
Ciekawe. Warto się tu dokładniej
Dokładniej rozejrzeć.
Chodź, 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 chodź tu, gnoju. Chodź ty. Hm.
Bum. Tamten już chyba nie bardzo chce mnie bić. No i co mi się podoba. Co tu jeszcze mogę podnieść? E, ja to... Daj mi to. Dobra. Dobra, bo tam jeszcze był jakiś chyba typ.
Strzała. O tym nie było mowy.
Aha. Teraz tutaj. A tu ktoś leży?
Prosto w szyję. Dobry strzał. Albo ten mój kupiec ma poważne problemy z pamięcią, albo kłamie.
A to gnój jeden. Eee... Ale ten dalej mam znaleźć, okej. Hmm. Plaster miodu. Okej. A nie. Hmm. Czy to jest to? O, skrzyneczka.
To musi być ta skrzyneczka, o której mówił. Zachlapana krwią ludzką.
Ta. No cóż. Niestety nie moja wina, że... No, jest jak jest. Dobra.
O, i co? Znalazłeś tę skrzyneczkę?
Hmm. Typ ma strzały, że ma... Hmm. No typ ma łuk. No i teoretycznie jest tam jakiś typ, który leży.
Tak, znalazłem twoją cenną skrzyneczkę. A także kogoś, kto wyglądał na woźnicę, ze strzałą w szyi. Na tych bagnach nie ma driad, a utopce i baby wodne z łuku raczej nie strzelają. Innych podejrzanych brak, więc stawiam, że...
Uważaj, za tobą!
Hm.
Nic za mną nie ma. Jestem wiedźminem, usłyszałbym. Tak jak słyszę twoje tętno. Bardzo szybkie zresztą. Jak u kłamcy. Zobaczmy, czy lepszy z ciebie jeździec niż oszust.
Mm. Będziemy ściganko robić? Tak, tak jakby jeszcze to działało.
Dobra. Idziemy z frajerem.
Bydlaku.
Aha. Już?
Trzeba go stąd zabrać. Pobudka! Widzisz? Kłamstwo ma krótkie nogi, choćby nawet wlazło na konia. A teraz mów coś za jeden. I czemu napadłeś na ten wóz?
Starszy szeregowy Jan Germer, temerski szósty pułk, druga kompania. Rozwiązana, ale wciąż działa. Po cichu, z lasu. To był transport medyczny. Nie chciałem, żeby dotarł do czarnych. A leki przydałyby się naszym chłopcom. Wielu choruje.
Ojoj.
Puść mnie, to może przeżyją, jeszcze zawalczą wolną północ.
No to co? Wierzymy, może jest faktycznie jakimś kupcem, czy jednak może jakimś agentem? Hmm, czy tak, mogę go wydać czarnym, mogę go puścić i mogę go puścić bez leków. Hmm. Dobra.
Dobra, jedź. Życzę tobie i twoim chowającym się po krzakach żołnierzom wiktorii w starciu z Nilfgaardem.
Poczucie humoru masz podłe, ale porządny z ciebie chłop. Masz to złoto, które obiecałem. Wypij za nie, za srebrne lilie i pamięć Foltesta.
O, jeszcze jakiś hajs dostałem. To jest mój koń, czy nie jak mój koń? Nie, nie mój koń. No i co, w sumie to wyszło, że <laughs> jechałem tylko prosto, wyszło na to, że zrobiłem kilka pobocznych misji. No to jest właśnie spoko w tym Wiedźminie, że <clears throat> e, e, jak to się nazywa? Dużo pobocznych rzeczy jest. Tak. Dobra. E, czas potem bestię z sadu.
Jest tam kto? Pewnie poszedł polować.
Mhm.
Ślady są świeże. Mysław dopiero co wyszedł z domu.
No to idziemy szukać gnoja. No jednak te wiedźmińskie zmysły są naprawdę O P.
No i co? Szukamy. A, jeszcze w międzyczasie e, tutaj, jak wiadomo, jest tablica ogłoszeń. E, wziąłem wszystkie zadania, jakie są dostępne. Widzicie, że w sumie wyszło teraz trochę tego dużo. Najchętniej bym zrobił to teraz. Ale ponieważ czas antenowy tak optymalnie jest do pół godziny, to nie mogę. Więc to wszystko niewątpliwie zostanie na jakiegoś live'a. Albo na jakieś odcinki. Zobaczymy. E, a na razie idziemy szukać. O, znalazłem. Siemano.
Ty jesteś Mysław?
Słyszysz?
Nie.
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Psy groźniejsze od wilków? Bez przesady.
A tak, właśnie tak. Wiesz czemu?
Nie, ale coś czuję, że zaraz się dowiem.
Bo wilki polują, żeby zaspokoić głód, a dzikie psy zabijają dla zabawy.
Zupełnie jak ludzie.
Tak, tylu rzeczy się od nas nauczyły. Czemu nie okrucieństwa?
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście Wiedźmin. Ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Mhm.
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią. Pomożecie?
No ta.
Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
Czemu nie? Gryf nie ucieknie.
No dobra.
Nie, ale psy mogą, więc stawiajcie stopy ostrożnie.
Dobra, dobra, tam.
Od dawna macie problem z tymi psami?
Odkąd zaczęła się wojna. Jak żołnierz przez wieś idzie, babę zgwałci i zadusi, chłopa zabije dla zabawy, a krowę na mięso. Ale kundla najwyżej...
Gdzie ten typ? Dobra, nie wiem, whatever. No pieski, chodźcie. Zostaw mnie, gnoju. O. No. Szybko poszło. Ale co z tego, że chciałem mieć Arda, a nie ten, ale też nieźle wyszło. No.
Dieter.
Znasz go?
Życie.
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz Czarne Wojsko stoi. On był stajennym, ja nadwornym myśliwym. Ale to było zanim... To było dawno temu.
Przykro mi. Mam nadzieję, że to nie był ktoś bliski.
Nie, wcale.
To jak, pokażesz mi, gdzie znalazłeś tych Nilfgaardczyków? Wiesz coś o tym gryfie?
No to lecimy.
O, niewiele, to nie zwierzyna dla mnie.
Lecimy.
Za to ty dla gryfa jesteś w sam raz. Choćby dlatego powinieneś się nim interesować.
Ja wiem, jak cicho po lesie chodzić, także nawet gryf nie z oczy.
No czy ja wiem? Byś się kurwa zdziwił. No i co? Okej. Uuu. Dobra.
To tu. Jeden leżał tam, pod pieńkiem, bez głowy.
Naprawdę?
Drugi wisiał na gałęzi, a flaki mu zwisały aż do...
Aż do czego?
Uważajcie na siebie.
Radzę sobie.
Poradzę sobie. To nie pierwszy gryf, z którym mam do czynienia i nie ostatni.
No zapewne tak.
Oby tak było. Bywajcie.
No bywajcie, bywajcie. Złe miejsce po śmierci Nilfgaardczyków. No dobra.
Ziemia aż ciemna od zakrzepłej krwi.
Wyobraźcie sobie, idziecie tak sobie polną drogą. W sumie bardziej leśną drogą i nagle macie coś takiego. No. Można się zdziwić.
Nilfgaardczycy coś tu świętowali, ale gryf im przerwał.
Ojoj.
Biwak?
Coś jeszcze? Nie.
Te ślady są starsze i głębsze. Ciężko zbrojni, pewnie Nilfgaardczycy.
Jeleń. Siema. Uuu. Pieniądze. Czy nie wiem, czy pieniądze. Ja jednak zagadam, że pieniądze. Dobra. Idziemy szukać. To jest ciekawe, że jest tak jakby tutaj farba, czy w sumie cokolwiek to jest. Tak, żeby oznaczyć. No wiadomo, no, żeby gracz miał powiedzmy prościej, to pojad. Tędy mogę wejść? Już tak nie bardzo.
Gniazdo gryfa, czy raczej to, co z niego zostało.
Jakie gniazdo, halo? Aha, dobra. Po prostu załapałem już wcześniej. Uuu. Było gniazdo, nie ma gniazda.
Spalone. To mógł zrobić tylko człowiek.
No i ty, to leży gryf. Ale zanim to, to pieniądze zbiorę.
Zobaczmy, co tu się stało się.
Samica. Larwy w ranach zdążyły się wykluć, czyli jest martwa co najmniej od tygodnia. A drugi gryf musi być samcem.
Też bym się wkurzył, jakby mi dobili kobietę.
Głębokie rany kłute na całym ciele, a na pazurach i dziobie ani śladów krwi. Nie broniła się, musieli ją podejść jak spała.
Hm.
Krawędzie dzioba starte, siwe włosy w podszerstku, miała dziesięć dwanaście lat. Gryfy wiążą się za młodu na całe życie, samiec musi być w podobnym wieku. Grube stosiny, gęsty przypiórek, gryf królewski. To tłumaczy, czemu samiec, którego spotkałem, był tak agresywny.
No fajnie, fajnie.
Najpierw dopadł Nilfgaardczyków tu w lesie, potem zaczął grasować po całej okolicy. Zrobiłem, co mogłem. Pora wrócić do Vesemira.
Do Vesemira, tylko zanim pójdziemy do Vesemira, to tu coś jest. A te dwa, dwa cosie. Oczywiście, że idę to zbadać. Ja przecież nie byłbym sobą, gdybym tego nie zrobił.
Mm, magia to miejsce mocy.
Tak. Bierę wszystko. Punkt umiejętności zawsze się przyda. A tu co? Chodź, płotka. Idziemy zbadać. Patataj, patataj, pata, pata, patataj. Jakaś chałupa. O. Co wyrwać mi jajka? Zostaw moje jaja w spokoju. Lubię swoje jaja. Ty, dobra. Kto we mnie strzela? O, ale piękne jest wykończenie, kurde. Możesz próbować, szmato. No jest. No wiadomo, na początku nie będzie to jakieś wybitnie trudne. Ale to przycięcie. Mm. Lubię. No dobra, jakaś kanapka. Coś tu jeszcze jest? Dużo. Jest alkohol. Więcej czegoś. To lubię. A tu co? Kurde, opozycja. Czy jeśli, kradnie... jeśli okradamy złodziei czy rabusiów, to kradniemy? Chyba nie bardzo.
Nie wiem, czy brałem coś z tej skrzynki, ale cóż. No i co, w sumie to nie, dzisiaj nie zabijemy gryfa. Niestety. Także... No cóż, ja mogę rzec. W następnym odcinku zabijemy gryfa, no ale niestety w dzisiejszym odcinku nie udało się. Jest jak jest. Także widzimy się w następnych odcinkach i żegnam.